Tak się ostatnio u nas składa na naszych polskich drogach, że panuje prawo serii. Jak dochodzi do wypadku na drodze ekspresowej czy autostradzie wynikającego z nadmiernej prędkości, to prawem serii po kilku dniach, po kilku tygodniach następują kolejne zdarzenia. Jak na autostradzie albo drodze ekspresowej pojawi się jadący pod prąd kierowca, to prawem serii w najbliższych dniach znowu mamy tego typu zdarzenia. Jak zatrzymany zostanie albo spowoduje wypadek kierowca, który nie posiada uprawnień z różnych względów, to później prawo serii i znowuż mamy wysyp tych, którzy nie posiadając uprawnień do kierowania jeżdżą po naszych drogach. Ci nie posiadający uprawnień to są tacy, którzy nigdy ich nie mieli, bo nie przystąpili do egzaminu, albo ci tacy, którzy nie mają prawa jazdy, bo zostało ono im zatrzymane, albo za przekroczenie punktów 24 tych karnych, albo za jazdę o ponad 50 km szybszą w obszarze zabudowanym niż dopuszczalna, albo mają orzeczony zakaz prowadzenia pojazdów, albo mają cofnięte uprawnienia. I tych ostatnich jest naprawdę na naszych drogach bardzo dużo. I ta sytuacja, czyli to nieprzestrzeganie prawa w tym zakresie, kierowanie bez stosownych uprawnień, dotyczy wszystkich grup wiekowych, wszystkich grup zawodowych. Ba, tutaj takim niechlubnym przypadkiem są dwaj dziennikarze, którzy naprawiają nasz kraj, krytykując rządzących, zwłaszcza poprzedniej ekipy, jeżeli coś było nie tak. Jeden, pan Piotr P., 11 lat jeździł mimo cofniętych uprawnień, chociaż notabene te uprawnienia zostały mu cofnięte, ale on nie został w sposób prawidłowy powiadomiony o tym fakcie. Czy drugi, pan Piotr K., który przez 5 czy 6 lat też jeździł, mimo że miał zatrzymane prawo jazdy. I po tych serii, tych wszystkich różnych wypadków rządzący obiecywali, że tak, weźmiemy się wreszcie, zrobimy porządek i z piratami drogowymi, i z tymi, którzy jeżdżą bez prawa jazdy. Przecież jednym z pomysłów było, że kierowca, który mimo sądowego zakazu prowadzenia pojazdów albo mimo cofnięcia uprawnień wsiądzie za kierownicę i zostanie zatrzymany, może stracić prawo jazdy dożywotnio, ba, nawet może mu być skonfiskowany samochód. Obiecywano, że w pierwszym kwartale te nowe przepisy wejdą już na kanwę rządu. I co? Pierwszy kwartał minął, konsultacje społeczne odbyły się, a rządzący milczą. Każdego dnia znowu po naszych drogach jeździ mnóstwo kierowców, którzy prawo jazdy nie mają z różnych powodów, powodują wypadki, jeżdżą często w stanie nietrzeźwym i nikogo nie przeraża to, jakie grożą kary. Nikogo nie przeraża również to, że w przyszłości te kary być może będą podwyższone. Notabene przy okazji debaty nad podwyższeniem kar, gdzie powiedziano, że surowsze kary będą dotyczyły osób z cofniętymi uprawnieniami, z zakazem prowadzenia pojazdów, ja się zastanawiam, dlaczego ten przepis ma również nie dotyczyć tych, którzy prawa jazdy nigdy nie mieli. Przecież oni także nie są uprawnieni do kierowania. I myślę, że ten rząd powinien również tą moją uwagę wziąć pod rozwagę, aby zaostrzyć sankcje również dla tych, którzy nigdy prawa jazdy nie mieli, a mimo to po naszych drogach jeżdżą i powodują wypadki drogowe. Dlaczego oni jeżdżą? Przecież jest baza tych, którzy zostali zatrzymani, którym prawo jazdy zostało odebrane bądź mają sądowe zakazy prowadzenia. Ba, przecież już ci, którzy trudnią się zawodowo transportem drogowym, mają prawo sprawdzać, czy ich kierowca zatrudniony u niego to prawo jazdy rzeczywiście na dzień dzisiejszy posiada.
Gdzie jest policja, która nie ściga tych wszystkich, którzy prawa jazdy nie mają? Gdzie jest? Ano, ich jest po prostu za mało. W Warszawie brakuje 25% policjantów w drogówce, w związku z tym ta ilość kontroli rzeczywiście jest mała. Ale ja się pytam po raz kolejny, dlaczego mimo obiecywanej daty pierwszego kwartału nie zmieniono przepisów, ba, nie weszły one jeszcze nawet na kanwę, jeśli chodzi o obrady naszego rządu. Dlaczego w dalszym ciągu takie rzesze piratów drogowych bez prawa jazdy jeżdżą po naszych drogach? Dlaczego ten system, który dotychczas funkcjonuje, nie jest nieskuteczny i dlaczego nie udało się go poprawić? A tutaj pomysłów jest sporo. Można wykorzystać na przykład sztuczną inteligencję. Przecież są fotoradary, które robią zdjęcia, można za pomocą sztucznej inteligencji rozpoznać twarz i sprawdzić, czy kierowca, który siedział za kierownicą danego auta, posiada to prawo jazdy, czy nie. Dlaczego? Pytam o to zarówno jako wiceprezes Fundacji Zapobieganie Wypadkom Drogowym, fundacji, której na sercu leży bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Pytam o to również jako biegły sądowy. Pytam o to jako były policjant. Pytam przede wszystkim o to jako uczestnik ruchu drogowego. Dlaczego ci, którzy nie mają prawa jazdy, w dalszym ciągu bezkarnie mogą jeździć po naszych drogach?